Hejt. Fuj podobne. No podobne. O, poczytajmy pod... Yy, czekaj, gdzie było, gdzie miałem najwięcej hejtu? O, Young Multi, nie wiem. Dałem sobie lajka. BOXDEL. Co do nuty, to jest jego styl i nie ma co się rozdrabniać nad gustami teledyskiem, natomiast zjadł mocno scenę muzyczną i za to propsuję mocno. Sugar Mami. Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców. Nice. O, ty też przypomniałeś sobie... Oj tak, przypomniałem. Miał maskę, zanim to było modne. Gdzie ja tu miałem maskę?
Nie wiem, nie wiem jak to będzie. Nie wiem jak to będzie, ziom. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie. Pytaj się mnie, to mój skład, one
Jemu chodziło o bandanę? To nie jest, że kurwa maska. Fajna. Jezu, pięć lat minęło, a ten nadal nie wie. No i Daria. No. Ha, ha, ha. Ja wiem, czego on nie wie. Zaśmiałam się. Kuwa Pawdz. Prawdz. Czego nie wie? Nie wiedział, jak to będzie, ale już wie i nie wiedział też, dlaczego w niego nie wierzyli. Już wie. Oj, wie już. pierwszego września, dwudziesta druga, mamy milion w około jedenaście dni. Dzięki wszystkim, no i hejtom też za wbijanie licznika. Hashtag turnup. Idę otwierać szampana. Otworzyłem wtedy szampana, poważnie. Sylwia Lipka. Od M U dwa tysiące piętnaście siedzi w mojej głowie i nie jestem w stanie powiedzieć nie wiem bez zaśpiewania tej piosenki. Oj, zgadzam się. Ach, gdyby nie ta nuta, teraz Multi by nagrywał gry i to co kiedyś. No, smutne. Yy... Jeden z dziesięciu. O! Jeden z dziesięciu. Pytanie, muzyka. Jak się nazywa najpopularniejsza piosenka jak Multiego? Nie wiem. Dobrze. Yy... No powiem wam. Co? Hach, propsy stary. B. Co, co to są za kanały w ogóle? Slike.
Siema.
Kurwa, dwieście pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. O kurwa. Współczuję mu.
Yy, po pięciu latach przypinam serduszka i dalej lajki. No i co? Yy, dbam o swoich fanów. A ja... Tekst głęboki jak gardło Saszy Grey. Chociaż czekaj. Co ty pierdolisz, gościu? Kto to kurwa jest w ogóle? Jakiś stary mi napisał komentarz nieśmieszny. Cztery lata temu. Stary, co ty, ga- co ty gadasz? No nie wiem. No odpisałem mu po czterech latach, no. Odpisuję fanowi, no. Dobra. Yy... Czy tylko mi się wydaje, że Multi wyglądał jak na... Coś po... Pojebało? Yy... Jest mod, stary. Nice. Propsuję, propsuję. To świetnie, że się rozwijasz i tworzysz coś takiego. Zawsze będziesz mógł powiedzieć, że w życiu nagrałeś kawałek z dobrym teledyskiem i bitem. Tekst taki sobie, ale naprawdę propsuję. Rób dalej, a będzie progres. On wierzył. On wierzył, przypinam mu serduszko. Któż to jest taki? Okej. Counter Strike. Nice. Duzio napisał coś kurwa dwa lata temu i zedytował. Widzowie, nie podoba mi się to. Jeszcze bez dreadów. Trzy lata temu. Kurwa, aż mi się zawiesiła prze... przeglądarka mi się zawiesiła. Multitato zatrzymujący Remka. Mistrz. Dobijamy Multiemu dwa miliony subów. pięć miesięcy. Coś ci kurwa Jurgasek nie wychodzi. Powiem tak. Teledysk podziwiam, bo trochę czasu pewnie zeszło, żeby tak profesjonalnie go zmontować. A poza tym? Hmm. Czujny, co ty kurwa gadasz? Dobre grzyby. No i zajebiście. Mi to nie... Styk! O kurwa! Mi to nie siedzi, ale props za wydanie podobnych pieniędzy na klip co największe polskie rapowe wytwórnie.
Nice. Yy. No nic. Wiem data, ale siema no... A weź wypierdalaj. O. Wyrażę też swoją opinię na temat tego całego. Zacznę od teledysku, bo przykuł moją uwagę jako pierwszy. Teledysk ma klimat, zajebiście zrobiony i zmontowany. Co do tekstu, może nie jest najlepszy, lecz te ziom nie wiem. Ziom nie wiem. Samo wchodzi w głowę i człowiek się kołysze. Nie wiem dla czego. Życzę powodzenia w dalszych tego produkcjach i więcej takich teledysków. Daje się przecinki przed i? Fajnie. Dobra, a ja... No właśnie wiem, że nie. A właśnie, e, powiedzcie mi tak. Powiedzcie mi tak, widzowie. Jak sprawdzić, da się na YouTubie zrobić tak, żeby yy, yy, najstarsze komentarze się wyświetlały na górze? W sensie, wiecie, takie... Da się jakoś to zrobić? Nie wiem. Tak? Zależy kiedy. Aha. Nie wiem. <laughs> Nie wiem. Sortuj według, ale tu są tylko najlepsze komentarze od najnowszych. To może te najlepsze będą ten. Bo chciałbym sobie poczytać komentarze tego. Siema, co robisz? Słucham muzyki, czego słuchasz? Nie wiem. Jak to kurwa nie wiesz? Wejść od najnowszych i zjeść na sam dół? No ale to tak nie działa chyba. Jest od najnowszych. Pozdro z live'a. Właśnie nie da się tak. Nie będę tego zjeżdżał jak debil. Dobra. Yy, plecak.
Slow B siema. Sorry, jeżeli było jakieś info. Ale zima bez twojej płytki to chujowa zima, wiadomo kiedy będziesz cokolwiek puszczać? Zarzuć chociaż jakimś snajpetem X D pięć złotych.
Slow B, moja odpowiedź brzmi niedługo, ale już bliżej niż dalej, dlatego że dzisiaj przyszły do mnie wokale na feat, a ta płyta tak długo jest wydawana, dlatego że yy, na featy bardzo długo czekam i mnie to wkurwia. Dobra, plecak. Pół miliona łapek w górę, widzowie. sześćdziesiąt tysięcy. Kiedyś mi się wydawało, że te sześćdziesiąt tysięcy to jest dużo łapek w dół. Teraz jak na to patrzę, to <laughs> przykro mi, yy, że debile dali łapkę w dół.
To nie jest dużo. To jest mało w porównaniu do pół miliona. Beka. Beka, jakby na przykład, ja, wiecie jak na przykład, jak sobie to wyobrażam? Jak na przykład macie pół miliona w górę i sześćdziesiąt tysięcy w dół, to wyobraź sobie, że przychodzi sześćdziesiąt tysięcy hejterów po twoją chatę, ale przychodzi pół miliona osób, które dały ci łapkę w, w górę. No są rozjebani, nie? Kurwa, nawet nie wiedzą, co mają zrobić. Człowieku. Nie ma ich tam, nie widać ich nawet, rozumiesz? No właśnie, widzowie, to ja sobie zawsze tak to, zawsze tak to sobie tłumaczę. Ale wiecie, co jest pojebane? Że to ma pięćdziesiąt koła tysięcy, pięćdziesiąt koła komentarzy to ma. What the fuck? Co ma takiego, co, czekaj, o co chodzi? Miał taki y, dużo, dużo wyświetleń tam chyba, nie? Nie, nie ma, nie? Nie, znaczy, no, osiemdziesiąt sześć tysięcy. Chłopie, jak to jest możliwe? Że to ma dwadzieścia osiem tysięcy, a plecak w chuj ma mniej wyświetleń i ma tyle. Aha, no dobra, pewnie każdy mnie obrażał. Racja, racja, widzowie. Dobra, yy... Dobra, są tu jakieś ten... Najgorsze w tej piosence jest to, że po niej włącza się jakiś czuks. Oj, Nitashi. Co ty za komentarze piszesz niemiłe tutaj dla użytkowników? Kupiłeś komentarze na fejmowo? Tak, tak. Auto pędzi, samo zmienia biegi, ja tam wolę mieć kontrolę. Patrzcie, trzy lata temu mnie to śmieszyło. Typowy Polak. Nie, byłem tak naprawdę zdesperowany. Przyp- przypinałem wszelkie komentarze, które były pozytywne. Bo mi było przykro. Żartuję, pojebało was. Yy... Czyżby fejmowo? Sparki pędzi, sam zmienia biegi. Możecie wytłumaczyć, o co chodzi? I kto to jest?
Także
No kurwa, spokojnie. Postać z Clash Royale? Nie wiem, nie grałem. Nie wiem, widzowie, nie grałem. Dobra. Posłuchajmy tej piosenki, bo wiem, że nie słuchaliście dawno.
Moim cmentarzem będzie Louis sklep.
A to jest banger.
Chcesz mnie powiesić, wiesza Louis Belt.